Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gośćmi Dnia Radia R S C, a dziś w studiu pani Agnieszka Ancerowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pani Iza Strączyńska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tu mamy Centrum Psyche, które niedługo, albo już za nami, pięciolecie. Świętowało, czy świętuje, czy będzie świętować? Kiedy dokładnie ta data, kiedy to wyruszyła nasza machina pomocy w Skierniewicach?
My mówimy, że w tym roku, bo w różnych aspektach, w różnym momencie, natomiast faktycznie taka celebracja odbędzie się w tę sobotę i właśnie w takich przyjaznych i gościnnych dla nas od lat progach Miejskiej Biblioteki Publicznej w Skierniewicach.
No właśnie, pani dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Skierniewicach. I ostatnio, jak rozmawiałyśmy, padło takie ładne zdanie, że biblioteka jest przyjaznym miejscem dla wszystkich i tam można rozmawiać o wszystkich tematach, na wszystkie tematy. I właśnie tych psychologiczno-terapeutycznych dzięki współpracy z Centrum Psyche też nie brakuje.
Współpracujemy z Centrum Psyche, jak policzyłyśmy, od czterech lat. W dwa tysiące dziewiętnastym roku rozpoczynałyśmy od projektu Między Nami i tak naprawdę ten projekt jest nieustająco <laughs> kontynuowany. On oczywiście zmieniał się, ewaluował, zajmowaliśmy się rozmowami o relacjach młodzieży z rodzicami, dzieci z rodzicami. Później dotykałyśmy problemów dorosłych osób, a ostatnio seniorów i myślę, że w przyszłym roku również będziemy kontynuować program Aktywny Senior, czyli takie spotkania skierowane dla, do silversów.
Bardzo mi się podoba to określenie silversów, bo um, ostatnio też rozmawiając przy, przy okazji różnych wydarzeń w mieście um, z naszymi seniorami, bo tak się zwykło na nich mówić, oni trochę powoli zaczynają się obrażać na to stwierdzenie senior, bo senior to się kojarzy z osobą, która siedzi w fotelu, śpiewa kołysanki, ciepłe kapcie na nogach owinięta swetrem, a tu się okazuje, że nasi silversi to nie absolutnie seniorzy, tylko właśnie ludzie aktywni, zaangażowani, chcący rozwoju. I myślę, że ważne jest tu dla podkreślenia, że ten program relacji, więzi, współpracy też z Centrum Psyche cały czas oparty jest na rozwoju. Wiadomo, że częściowo staramy się załagodzić to, co gdzieś nas tam boli. Terapii nie zastąpi jednorazowe spotkanie, ale ten rozwój jest stwarzany, są stwarzane możliwości. Najbliższe chociażby dwudziestego piątego listopada, ale powiedzmy trochę szerzej o tej współpracy, bo zaczęło się od dzieci, młodzieży, relacji rodzinnych, przechodzimy przez każdą grupę wiekową. To chyba nie jest łatwe zadanie, bo do każdego trzeba inaczej, z każdym trzeba na inne tematy.
Na pewno to jest wyzwanie. Ja też w ogóle podziwiam bardzo to, co robi biblioteka właśnie w różnych grupach społecznych, bo ja chcę powiedzieć, że no, współpracujecie z nami, ale przecież współpracujecie też z innymi specjalistami. Ja tak pod, podglądam i kibicuję. <laughs> Dzieją się u was różne rzeczy jako okazja do spotkań właśnie dla ludzi w różnym wieku. Spotkań, rozmowy właśnie i takiego, no ja bym powiedziała, leczenia się społecznie razem, tak? Właśnie rozwijania się społecznie razem. Więc to jest trudne pewnie mówić do różnych osób, ale z drugiej strony, jak mamy w głowie, że człowiek w każdym wieku potrzebuje, bo ja tak mam to chyba głównie w głowie przy każdej okazji, Potrzebuje przede wszystkim naprawdę poczucia dobrej więzi i poczucia tego, że może się na kimś wesprzeć, że ktoś go może zrozumieć, że przez kogoś może być przyjęty i dla kogoś ważny, no to my wokół tego tematu głównie mówimy, jak spotykamy się na przykład w bibliotece. Ale też przecież u was w radiu, czy w szkole, Centrum Psyche, w różne miejsca, że tak powiem, <laughs> chodzi rozmawiać o relacjach i o więzi również.
No właśnie, te rozmowy o więzi to jedno, ale przede wszystkim chyba sama idea spotkania i tego, że na wykłady, na seminaria, na różne organizowane wydarzenia w Miejskiej Bibliotece Publicznej zawsze przychodzi gro osób. I to jest chyba pierwszy taki sygnał, że jest ta potrzeba i świadomość tego, że ja potrzebuję takiego spotkania, potrzebuję wyjść do ludzi, potrzebuję posłuchać, co mogę zrobić, co mogę zmienić, jak mogę inaczej spojrzeć na świat. Biblioteka to oferuje, oczywiście we współpracy czy z Centrum Psyche, czy z innymi specjalistami. No ale to zainteresowanie jest ogromne.
Biblioteka to tak naprawdę trzecie miejsce, czyli tuż po pracy i po przebywaniu w domu powinno się przebywać gdzieś na zewnątrz. To są publiczne miejsca, w których można spokojnie, bezpiecznie przebywać. Jest ciepło, jest jasno, jest bezpiecznie, jest za darmo. Można tutaj spotkać swoich znajomych, sąsiadów. To są miejsca na świecie, które są najczęściej odwiedzane. Dążymy do tego również w Polsce, żeby to były biblioteki, żeby to były fajne, przyjazne miejsca. I mimo naszych skromnych warunków lokalowych osiągamy te cele. Dlatego, że u nas spotykają się ludzie nie tylko wypożyczając książki, spotykają się na wernisażach lokalnych twórców. Mówimy na przykład o grupie Ani Pokory. To są najwspanialsze spotkania, kiedy wernisaż tak naprawdę może trwać czasami dwadzieścia minut. Ale jeśli uczestniczący w nich ludzie wychodzą po trzech godzinach, to znaczy, że to jest sukces, tak? To są najważniejsze relacje, które są do zbudowania między innymi w bibliotece, nie zawsze z pomocą psychologów. Trzeba, proszę Państwa, pamiętać o tym, co napisał dawno temu Ernest Hemingway w Komu bije dzwon, że człowiek nie jest samotną wyspą. Musimy budować relacje. To jest nieustająca, ciężka praca, ale warta zachodu.
Okazuje się, że biblioteka jest niezwykle terapeutycznym miejscem, więc y, należałoby ją jak najczęściej odwiedzać. Zwłaszcza, że tu pani Iza wspomniała, że nie zawsze jest to we współpracy z czy Centrum Psyche, czy z innymi specjalistami, ale czasem wystarczy znaleźć dobrą, odpowiednią książkę, która już daje jakiś, daje iskrę do tego, żeby szukać tych relacji, nawiązywać je, a może czasem znaleźć relację nawet z samym sobą dzięki jakiejś książce, a zakładam, że w bibliotece takich książek terapeutyczno-psychologiczno-rozwojowych też nie brakuje.
Poradników na pewno jest całkiem sporo, bo to też jest to dosyć modny nurt. Chociaż uważam, że ciekawiej jest zająć się ciekawszą beletrystyką, bo to nie zawsze jest tylko fikcja literacka. Więcej można z tego chyba też wziąć dla siebie. Chociaż każdy szuka swojego, swojej drogi, swojej ścieżki i myślę, że poradniki też są po coś pisane.
Tak myślę o tych spotkaniach. Mówisz, że inne pozycje niż poradniki są też dobre do tego, żeby na kontakt ze sobą nawiązać, żeby tak jakoś się rozwijać także relacyjnie. Ale ja myślę o tych spotkaniach, które organizujecie, które my teraz mamy wspólnie w sobotę, że poza tym, że my oferujemy to seminarium, na którym oferujemy prelekcje, wykłady na ciekawe tematy, można to sprawdzić i na stronie biblioteki, i na stronie Centrum Psyche, to my mamy taką ogromną nadzieję, że to będzie kolejny raz, tak jak to zawsze jest w bibliotece, takie spotkanie, że mamy też specjalnie zaplanowane przerwy <laughs> na dyskusję, na, na kawę i ciastko, tak, żeby porozmawiać. Właśnie po to, żeby nie tylko posłuchać, ale żeby posłuchać, żeby nie tylko nas posłuchać, ale żeby posłuchać tego, co, o co będą chcieli zapytać, czy co powiedzieć nasi goście. Ja bardzo liczę na to, że to będzie takie spotkanie, jak u was zawsze.
Takie spotkanie z informacją zwrotną.
Tak, i z taką dyskusją. Jak ostatnio byłam, to było właśnie spotkanie dla seniorów, to trudno było nam <laughs> zakończyć.
Mhm.
Ja pamiętam, chyba nie udało mi się dokończyć mojej prezentacji, ale za to udało się tak żywo rozmawiać. Ja na to liczę, także znowu to będzie taka okazja.
No właśnie, książka y, może być tą iskrą, tym zapalnikiem, ale nawet najlepsza nie zastąpi rozmowy. I y, cieszę się, że w Skierniewicach są takie przestrzenie, w których można rozmawiać mądrze i głębiej, bo y, poplotkować można i na przystanku autobusowym. To też jest ważny aspekt życia społecznego, aczkolwiek plotkowanie, nie obmawianie. Y, Niemniej te głębsze, trochę też terapeutyczne, może za bardzo na wyrost używam tego słowa, to proszę mnie tutaj hamować.
Nie, bo myślę, że pani ma na myśli, że one pomagają. To nie musi być terapia, żeby miało działanie terapeutyczne. To znaczy takie, które nam czymś pomaga, coś nam może ukoić czy, czy zaleczyć.
Tak.
Także mi się podoba, że pani tak mówi. To jest ważne. Nam jest naprawdę potrzebne w różny sposób, nie tylko przez terapię. Różne, nam są potrzebne różne kontakty, które mają takie dobre, leczące dla nas działanie.
I najbliższe już w sobotę. My powiedziałyśmy już dużo sobota, sobota, dwudziestego piątego listopada, ale powiedzmy konkretnie, wcześniej zapowiadałyśmy, że wejściówki do odebrania w Miejskiej Bibliotece Publicznej i zapytam na początek, jak z tymi wejściówkami. Czy jeszcze szansa na dwie, trzy, cztery jest, czy już?
Ależ oczywiście zapraszamy.
Wspaniale.
Jeszcze, jeszcze mamy parę wyjściówek do rozdania. dwudziestego piątego listopada w sobotę o godzinie piętnastej spotykamy się w czytelni Miejskiej Biblioteki Publicznej. Razem oczywiście z Centrum Psyche, bo proszę Państwa, razem idzie się po prostu dalej.
Oprócz tego, że wejściówki są do, do pobrania w bibliotece, to dla tych, którzy nie mogliby się pojawić akurat dzisiaj na przykład po wejściówkę, to można też napisać na adres kontakt małpa centrum myślnik psyche kropka p l i dostać taką wejściówkę online. A spotykamy się z naszym zespołem Centrum Psyche oczywiście, ale chcę powiedzieć o chyba takim, bo myślę sobie o tym dwojako. Z naszej strony, czyli organizatorów, będziemy my i, i bardzo zapraszamy szczególnie na wystąpienie naszej głównej prelegentki Bożeny Maciek-Haściło, która jest psychoterapeutką, ale też superwizorem psychoterapii, nauczycielem i ma ogromne doświadczenie w pracy terapeutycznej, ale też właśnie w takim rozumieniu i w pracy nad więzią i nad budowaniem relacji, bo to spotkanie, i to chcę powiedzieć, będzie bardzo dla wszystkich, to znaczy, że każdy będzie mógł z niego coś wziąć dla siebie do życia codziennego. To będzie naprawdę do posłuchania od specjalisty, ale takim językiem normalnym, <laughs> bo tak mówimy po prostu, o więzi. I to jest z naszej strony, to, to bym głównie zachęciła do tego, ale to będzie spotkanie z różnymi specjalistami, którzy mamy nadzieję także nas odwiedzą. Wysłaliśmy zaproszenia do szkół, do ośrodków pomocowych w naszym mieście, więc to będzie też okazja do posłuchania ich, co inni specjaliści z obszaru pomocy czy edukacji między Łodzią a Warszawą, bo też tak o tym mówimy, mają do powiedzenia, jakie mamy doświadczenia, czego może brakuje, co moglibyśmy jeszcze robić. Chcielibyśmy posłuchać też tych, którzy korzystają z pomocy, czego im brak, co myślą, jak im się do tej pory korzysta w naszym mieście czy w okolicy między Łodzią a Warszawą z pomocy czy rozwoju osobistego.
Powtórzę, że cieszę się, że takie spotkanie jest, bo być może dla wielu to będzie też sygnał, że warto skorzystać z takiej pomocy. I też bardzo dziękuję za to, co pani Agnieszka powiedziała, że mówimy normalnym językiem. Wiele osób ma wrażenie, że gdy idzie na terapię albo korzysta z pomocy psychologicznej czy pedagogicznej, od razu boi się, że będą słowa, których nie zrozumie, będzie musiał przestudiować przynajmniej z dziesięć książek, żeby się dowiedzieć, o co terapeucie chodziło. A tymczasem wychodzimy z taką normalną, zwykłą rozmową, codzienną, tylko z pewnymi pytaniami, które potrafią wiele rozświetlić i wiele nakreślić. Więc tym bardziej cieszę się, że takie spotkanie będzie otwarte, bo być może to będzie sygnał na to, że czas pomyśleć o sobie, albo o leczeniu swojego bólu, albo o rozwoju, bo to też jest szalenie ważne.
Musimy myśleć nie tylko o sobie, musimy myśleć też o innych. <laughs>
<laughs> Jak...
Brawo!
Tak, więc razem przyjdźmy na to spotkanie i, i zobaczmy, co będzie działo się dalej. Za dzisiejszą rozmowę dziękuję i więcej myślę, że wyjaśnimy w sobotę i wtedy też porozmawiamy.
Zapraszamy w sobotę o piętnastej, Mszczonowska czterdzieści trzy A.
A, a ja tylko przypomnę, że moimi Państwa gośćmi były panie Agnieszka Ancerowicz i Izabela Strączyńska.
Zapraszamy.
Dziękuję.
Dziękujemy.